Materiał nie ma na celu nikogo obrazić. Powstał w celach edukacyjno-rozrywkowych. Dotyczy nie wszystkich osób. Przede wszystkim tych, z którymi miałem kontakt. Zawarte w nim źródła pochodzą z prywatnego archiwum. Resztę źródeł w opisie. Odniesienia do punktów są moją interpretacją i analizą, oparte o dowody od ludzi z M L M. Mam nadzieję, że ten odcinek da do zrozumienia tak zwanym oszołomom z M L M, którzy za mocno się wkręcili i zreflektują się. Nic nie mam do M L M, tylko irytują mnie osoby, którzy to popsuli. Pierwsze, piramida czy nie piramida? Kilka osób się ze mną zgodzi, jeszcze więcej wyśmieje. Kto ile w tym ma racji? Sami ocencie. A jak walę prosto z mostu, że to jest piramida finansowa, to wiele osób mnie zabeczy na śmierć. Tak, zabeczy. Inni się ze mną zgadzają, że piramidy są wszędzie, typu szpitale, policje, sklepy. Inni po prostu, no, kłócą się, że to nie jest żadna piramida. Wysyłają mi różne materiały. Na przykład to jest przykład firmy Organic Life. A tutaj mamy z prywatnego źródła pani Justyna Łukasz. Jak jej napisałem, że to jest piramida finansowa, oczywiście się kłóci. Wysyła mi różnego rodzaju materiały, że to nie jest piramida, gdzie nie może zrozumieć tego, że mnie to nie obchodzi, czy to jest piramida, czy nie, ani jej zdanie, co ona o tym myśli. Po prostu chciałem dostać proste pytanie, brak odpowiedzi. Tylko to nie jest piramida, to nie jest piramida. Pani takie osoby się wkurza, no bo no nie powinniśmy, bo one są głupie, ale na głupiego nie ma rady. Ale ta osoba, Justyna, Łukasz, to jest małżeństwo jakieś. Będą bohaterami dzisiejszego odcinka. Jeszcze do nich nieraz wrócimy i użyjemy argumentu z nimi. Dwa. Spamowanie i zaśmiecanie. Każdy z nas na Facebooku albo różnych forach natknął się na tego typu ogłoszenie. Albo tego, jak i wiele innych temu podobnych. Nasza bohaterka niczym się nie wyróżnia. Też zaśmieca i spamuje różne fora, tylko bardziej rozpisała się i dodała zdjęcia, ile rzekomo zarabia. No dobra, czepiam się. Ogłoszenia jak każde inne. Ale jakbyście się czuli, jakby ktoś z zabłoconymi butami wszedł do waszego domu? Chodzi mi dokładnie o regulamin. Zobaczcie, administrator, zakaz spamu, zakaz reklamowania pracy online. Ja tego nie wymyśliłem. Następny, w skrócie, P S. Oferty pracy przez internet typu M L M, ankiety nie są akceptowalne. Zobaczcie nawet, co powstało na osoby z M L M. Oferty typu lewe prawka, pożyczki, social media, network marketing, Avony i tak dalej, inne czary mary, bajery będą z grupy usuwane na zawsze. Nawet takie, co się tworzy przez te osoby. Zobaczcie, ilu was jest i co wy robicie.
Administratorom naprawdę współczuję ich, podziwiam, że wytrzymują z tym wszystkim i nie rzucają tych forów i próbują utrzymać porządek. No już wiele takich forów jest, powiedzmy, samych sobie. Już się nieraz spotkałem, w Trójmieście jest ich pełno, właśnie tam nasza bohaterka siedziała i rzekomo administrator nic do tego nie miał, ale to tam nieważne. Ale tu w regulaminie administrator się rozpędził. Nie mam nic przeciwko, nawet popieram. Zobaczcie, punkt siódmy. Usuwamy wszystkich spamerów i śmieci typu lokalizatory, wykradłem telefon, piramidy, pracaonline, inne naciągane gówna, wszystkie wróżki i tym podobne, czary mary czy inne doładowania i pozostałych debili, którzy chcą cisnąć swoje śmieci lub bajki i szukają większych frajerów od siebie. Dobrze, a teraz się przyjrzyjmy temu ogłoszeniu. Szukam osób do prowadzenia e-sklepiku. Odpisywanie na wiadomości, zbieranie zamówień, brak inwestycji, możliwość współpracy. Skąd wiem, że to jest M L M? To proste, wystarczy wejść na jej główny profil. I tak, mama pracuje online, realizuje się siedząc z dzieckiem w domu. K B O to jest skrót od Kobiecy Biznes Online, gdzie jest w jej profilu, że pracuje w Kobiecy Biznes Online. No i oczywiście, jak to M L L-owiec, szczęśliwa. trzy. Stado owiec z baranem na czele. Po krótkiej konfrontacji z Justyna Łukasz, która otrzymuje miano barana, nasza bohaterka, dołączyły się do akcji jej owieczki. Owieczki, które mnie dosłownie zabyczały, nie używając żadnego konkretnego argumentu. Zobaczcie, ta Marta. No zaraz będzie cała kon-, e, rozmowa między mną a nią. Kilka zdań. Nakręciły się jak stara płyta. Skończ już, bo ty zaśmiecasz grupę bezsensownym nawijaniem. W kółko to samo. Fachowiec od siedmiu boleści się znalazł. Weź się za robotę, bo widać, że się nudzisz. Wszedłem na jej profil, koleżanka po fachu. No ale co zrobić? Oczywiście długo na odpowiedź nie musiałem czekać. Dostaję odpowiedź. No i przynajmniej nikogo nie hejtuję. Lepiej jak ty, obrażać ludzi zaślepionym pyskiem. Tak każdy potrafi. Baran wkracza do akcji. Będziesz teraz wszystkich tu mieszczał? Odpowiadam dla owieczki Marty. Kobieto, nikogo nie obrażam ani nie obraziłem. Proponuję sen po e, imprezie sobotniej. Pisaliśmy, to była niedziela, no okej, owieczka była niewyspana. Długo nie musiałem czekać i kolejna, owca wkracza do akcji. Owieczka Katarzyna pisze. Po prostu osoby otwarte na możliwości dwudziestego pierwszego wieku, widzące coś więcej niż etat i charówka do emerytury, która i tak nie zapewni godnego życia. Możesz myśleć co chcesz, mówić co chcesz, ale my przynajmniej coś robimy ku lepszej przyszłości. Odpisuję owieczce Katarzynie. Piszesz tak, jakbyś mnie znała. Widzę, że Melelowicze trzymają się razem. Powiem ci, nie pracuję na emeryturę, też nie zbieram. Żyję godnie i szczęśliwie. No bo tak jest. Owieczka odpowiada. Bardzo dobrze, niestety w tym kraju trzeba samemu o to zadbać. My robimy to pracując w M L M i proszę, uszanuj naszą decyzję. I że chcemy to robić.
Owieczka Katarzyna nie zrozumiała sensu wypowiedzi. Dlatego odpisuję owieczce Katarzynie. Proszę, zrozum koncepcję oraz moje uzasadnienie. Zgadzam się w ostatnim zdaniu, że trzeba o siebie zadbać, ale dodałbym, na świecie. Że na świecie trzeba o siebie zadbać, nie tylko w Polsce, jakby ktoś nie rozumiał, o co chodzi. Dużo podróżuję, więc wiem. Powiem jeszcze raz, takich ogłoszeń jest tu codziennie setki. Takich ludzi jak wy jest więcej niż osób, których w tym nie ma. I spamujecie fora. E, dlatego apelowałem o opamiętanie się, bo każda grupa zrobi się zaraz M L L-owa albo network marketingowa. Mój przekaz został zrozumiany? No i nie dostałem odpowiedzi. Tak na marginesie dodam. E, bohaterka dzisiejszego odcinka, Justyna, e, jest bohaterką, gdyż oferowała mi pomóc swoimi, e, pomoc swoimi koleżankami. Spisaliśmy się na Messengera prywatnie, miała mi podesłać znajome dyrektorki do konfrontacji w M L M, no ale nie podała i raptem mnie, nie wiem czemu, zablokowała. Dając mi kolejny argument, że M L M to jest stan umysłu. Ale zobaczcie sami. Piszą na Messengera. Wiesz co, nie sądzę, że ktoś się zdecyduje, każdy się boi, że możesz przerobić i tak dalej. No oczywiście pisałem, że nie będę przerabiał i tak dalej. Oni też mogą nagrywać, żeby coś tam nie było nie tak. No i tam napisała, że no, ja jestem obiektywny. Pamiętajcie, nie jestem przeciwnikiem M L M, tylko takich osób jak ta Justyna. Zapytam się jeszcze dyrektorek. No oczywiście, jak się zapytała dyrektorek, tak nie dostałem oczywiście odpowiedzi. Jak nie dostałem odpowiedzi, to się odezwałem. Jak tam, ktoś chętny? Witam, niestety nikt się nie chce zdecydować. No i zablokowała mnie. Nie wiem czemu. Dlatego stado owiec z baranem na czele. Wiele punktów mógłbym przyczepić jeszcze tutaj, typu tchórzostwo głową w piasek, brak konkretnych odpowiedzi, no ale zbyt wiele tego by było. Dobra, przejdźmy dalej. Znalazłem ogłoszenie, w którym Kinga przeszła samą siebie. Otóż zobaczcie, przyjmą do pracy w domu, od zaraz, kilka godzin, w tygodniu, wynagrodzenie do trzech tysięcy złotych, materiały wysyłam bez inwestycji. Zapraszam. Dla obrony Kingi powiem, że jak sami wiecie, pełno jest takich podobnych ogłoszeń w całej sieci. Ale dobra, skupmy się na naszych punktach. cztery. Przyjmę, zatrudnię. Otóż Kinga was ani nie zatrudni, ani nie przyjmie do pracy. Jedynie co podepnie pod siebie, żeby mieć procent z waszego udziału. A zatrudni was dana firma, w której Kinga pracuje. Numer pięć. Kilka godzin dziennie, kilka tysięcy miesięcznie. Zostawiam ten punkt bez komentarza. sześć. Materiały na start i szkolenia. Przed każdą pracą pracodawca zobowiązany jest dać Wam materiał na start, odzież roboczą, narzędzia pracy, przeszkolić Was na danym stanowisku. To nie jest coś, czym można się pochwalić, to jest obowiązek.
siedem. Nowe Mercedesy. Nie wiem, co oni mają z tymi Mercedesami. Chcesz nowego Mercedesa? To działaj w M L M. Ten, kto miał styczność z kimś z M L M, na pewno słyszał o nowym Mercedesie, że może go dostać. Nawet mi w poprzednim filmiku o M L M ktoś skomentował. Znam osoby dorosłe, które jeżdżą nowymi Mercedesami. osiem. Naukowcy z NASA. Wiele ogłoszeń typu u nas pracują naukowcy z NASA. Wiele osób mówi, tylko nasze firmy zatrudniają naukowców z NASA. Ile w tym prawdy? Nie wiem. dziewięć. Ludzie sukcesu. M L M. Prawie każdy osiąga sukces. A to swoje książki piszą i mówią, jak osiągnąć sukces w M L M. Ja bym to nazwał, jak osiągnąłem sukces w M L M. A to proponują Ci wspólne sukcesy, oczywiście w M L M. Więc nie zwlekaj, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, wstąp w szeregi M L M. Sukces gwarantowany, ale musisz być nastawiony na sukces. A jeżeli zdecydujesz się na taki sukces, to bez problemu ich wszędzie znajdziesz. Dosłownie wszędzie. dziesięć. Twoi znajomi i rodzina twoimi rekrutami i klientami. Każdy kontakt, każde spotkanie z rodziną i znajomymi jest próbą ich rekrutacji lub sprzedaży nic nie wartego produktu. Jakbyście to odebrali? Zobaczmy na naszą bohaterkę. Kto z moich znajomych nie poznał jeszcze super jej firmy i eko, a chciałby? Piszcie. jedenaście. Wszystko najlepsze. Nieważne, co to za firma, ale ważne, że ma wszystko najlepsze na rynku. Najlepsze produkty, najlepszy plan marketingowy, najlepszy zespół, najlepsze szkolenia, najlepsze wszystko. A dwanaście. Sprzedaż bez sprzedaży. Nie ukrywam, w tym punkcie miałem największy problem, żeby go zrozumieć. I oczywiście całą tą ich koncepcję. Sprzedaż czy nie sprzedaż? Piszę, ale przecież to jest sprzedaż, żadna sprzedaż, potem jednak sprzedaż i tak w koło. Ale po długiej konfrontacji zrozumiałem, że mamy sprzedawać, żeby więcej zarobić. Przynajmniej ja to tak zrozumiałem. A wy jak myślicie, o co w tym chodzi? trzynaście. Trenerzy. Otóż jest taka firma, M L M oczywiście, która każe sobie wpłacić najpierw trzysta sześćdziesiąt złotych za zdobycie licencji jako trener. Po czym jesteście specjalistami od żywienia. Więc jak ktoś chciałby być trenerem albo dietetykiem, trzysta sześćdziesiąt złotych wpłaćcie i jesteście. trzynaście. Kłótnie melelowców.
Ten punkt jest śmieszny, gdyż e, jak ukryć znajomych na Facebooku przed sępami z M L L, pisze to kobieta, która sama jest w M L M. Na myśli mam dokładnie to, że osoba pracująca w firmie X kłóci się z osobą pracującej w firmie Y, która to firma jest lepsza, która to firma produkty ma lepsze. No normalnie cyrk. czternaście. Celebryci. Dla wielu z nich M L M za mocno weszło. I celebrytami reklamują produkty M L M bez ich ani wiedzy, ani zgody. Przykładem jest Ewa Chodakowska, Anna Lewandowska czy Prokop. Mówiąc M L M, mam na myśli jeszcze bitcoiny, systemy inwestycyjne i wiele różnych systemów finansowych, raczej piramid finansowych. piętnaście. Jak nie zarobiłeś, to twój problem, za słabo się starałeś. szesnaście. Darmowe kosmetyki, konkursy. Połączyłem to w jeden punkt, dlatego że konkursy, jak ich te darmowe próbki czy kosmetyki, to jest blef. Zadajmy sobie pytanie, co rozumiemy pod pojęciem czy słowem darmowy albo konkurs. Ja to rozumiem następująco. Darmowy. Piszę do takiej osoby, mówię, że chciałbym te próbki, skoro za darmo, to za darmo, podaję adres, no powiedzmy ewentualnie jakiegoś lajka dam, udostępnię coś i dostaję coś za darmo. A konkurs, że robię coś, wchodzę w coś, na Facebooku jest popularne to, że wchodzę, udostępniam trzech znajomych, oznaczam pod postem i biorę udział w loterii. To jest moim zdaniem konkurs. Coś w tym stylu. A według osób z M L M, żeby wziąć udział w konkursie albo dostać darmowe próbki czy jakiś kosmetyk, to musisz wejść w ten cały system M L M, czyli zarejestrować się, później kupić, często który tani nie jest, pakiet startowy za ogromną cenę, nic nie warte produkty i wtedy ewentualnie możesz wziąć udział w konkursie, w którym jest małe prawdopodobieństwo, że wygrasz, albo dostaniesz darmowe próbki, które już wcześniej kupiłeś, wykupując pakiet startowy. I na punkcie czternastym zakończymy odcinek. Jakby ktoś nie zrozumiał, to powtórzę. Nie mam nic do M L M, bo M L M to jest narzędzie. Tylko ludzie, którzy dostali te narzędzie, robią z tego narzędzia to, co robią. Oczywiście więcej punktów bym znalazł. Przykładowo Piotr, kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Czemu? Bo jesteś w M L M. A jak nie jesteś w M L M, jesteś przegrany. Albo biznesmeni, którzy prowadzą szkolenia, jak skutecznie sprzedawać w M L M, albo jak skutecznie rekrutować ludzi do M L M. Godzina takiej lekcji od dwustu złotych. Dobra, ja będę kończył. Do następnego filmu. Cześć!